Cześć, dzień dobry, z tej strony Dominika z bloga Bookiecik. Dzisiaj słów kilka o książce, która niesłychanie mnie poruszyła i która, jestem o tym święcie przekonana, na pewno znajdzie się w zestawieniu najlepszych 10 książek, jakie jeszcze w tym roku przeczytam. Ale o tym bliżej już za chwilę. Serdecznie zapraszam na ten odcinek. Pewnego pięknego majowego dnia na wyspę Uznam przybywa Woldemar. Woldemar nie ma na celu zwiedzania Pomorza, nie chce wdychać jodu ani się relaksować. Ma jeden klarowny cel tej wizyty. Otóż od jakiegoś czasu jego umysł zaprząta postać przodka, barona Aleksego von Randy, który był bardzo utalentowanym matematykiem, który zajmował się tajnym projektem III Rzeszy. Jego nagrobkiem zaś opiekuje się tajemniczy staruszek. Kim jest i dlaczego cały czas pamięta o baronie? No właśnie, tak oto zaczyna się Pod prąd, czyli bardzo epicka, dosyć długa, bo 600-stronicowa powieść Olega Serebriana. Oleg Serebrian to mołdawski polityk i dyplomata, ale Pod prąd jest powieścią, która doskonale dowodzi, iż autor ten również świetnie radzi sobie w charakterze powieściopisarza. Pod prąd to bowiem bardzo epicko, malarsko zakrojona historia człowieka, człowieka samotnego. Barona poznajemy z notatek, jakie trafiają w ręce jego przodka. Zapiski owe obejmują 30 zeszytów z myślami, z zapiskami, notatkami głównego bohatera i to one stanowią większość tej powieści i to z nich dowiadujemy się, jaki dramatyczny przebieg miało życie Alexa von Randego. Alex von Randy to bowiem bohater bardzo tragiczny i niejednoznaczny, skrywający ogromną tajemnicę, która cały czas figuruje w tej powieści jako taka iluzja, niedopowiedzenie. Nic nie pada w tej powieści wprost, wszystko jest ogromnym domniemaniem, możemy się jedynie domyślać, kim był główny bohater. Tego Wam oczywiście nie zdradzę, pozwolę Wam zgłębić tę historię własnoręcznie. Przekonana jestem, że mocno przeżyjecie losy głównego bohatera. Mną mocno ta powieść wstrząsnęła, nie tylko ze względu na postać jaka została tutaj wykreowana, ale również za sprawą bardzo malarskich, epickich opisów. W książce tej przeplatać będą się losy barona Aleksego von Randy i jego rodziny, a także powiązanej z nim rodziny Hajzertów, która odciśnie naprawdę głębokie piętno na jego postaci. Alex von Randa to bardzo złożona i niejednoznaczna postać. Wraz z upływem akcji, wraz z coraz bardziej dramatycznymi wydarzeniami, jakie przetaczać będą się zarówno poprzez jego rodzinę, a także przez Europę, będzie ulegać transformacji, będzie pogłębiać się jego osamotnienie i jego alienacja. Wszystko to spowoduje, że będziemy współczuć bohaterowi, chociaż on nie do końca jest takim krystalicznie czystym mężczyzną. Ma wiele tajemnic, być może nawet mrocznych. Tamtej nocy piłem dużo, ale nie na wiele się to zdało. Do rana nie mogłem się uspokoić. Miałem bardzo klarowne sny, które nie zawierały niczego strasznego, a jednak były przerażające. A w dzień? Pierwszy raz zdarzyło mi się wtedy znienawidzić niedzielę. Czepiałem się różnych zajęć, aby czas jakoś minął i żeby uporządkować myśli. Próbowałem nawet pisać do Enno, bo nikt nie zrozumiałby mnie lepiej niż on. Wymyśliłem chyba z 10 wersji, ale żadna nie była udana. Nasz język dobrze adaptuje się do rzeczy materialnych. Możemy precyzyjnie określić, jaki odcień błękitu ma w danym momencie niebo, gdyż istnieją określenia na dziesiątki odcieni błękitu. Ale ile odcieni ma cierpienie? Nieporównywalnie więcej niż błękit i tylko jedno słowo. Można je wykręcać, odwracać, układać wiersz, dodawać przymiotniki, wstawiać czasowniki, ale wcale nie jest pewne, czy uda się powiedzieć choć trochę z tego, co się chce. To, co pisałem, było jak burza ujęta na fotografii, na której nie słychać ani huku fal, ani szumu wiatru, nie czuć jej siły, niebezpieczeństwa, nie widać kolorów, nie można sobie uświadomić jej rozmiarów, ani wyczuć zapachu.
Prócz tragicznych wydarzeń, jakie będą się dziać wokół głównego bohatera, będziemy świadkami tragicznych wydarzeń w całej Europie. Oleg Serebrian naprawdę w doskonały sposób oddał ducha transformacji, przeobrażeń mentalnych, społecznych, całej tej transformacji społeczeństwa w pierwszych dekadach XX wieku w Europie. Wraz z głównym bohaterem przemierzać będziemy całą Europę, począwszy od Odessy po Świnoujście, poprzez bombardowaną Kolonię i Lubekę,
Będą tutaj sielskie obrazy wiejskich Czerniowic, jak i szumne, bardzo wystawne życie chociażby w Berlinie czy Getyndze, gdzie stacjonował i uczył się główny bohater. Oleg Serebrian dosyć szczegółowo, ale w bardzo malarski i przystępny, plastyczny sposób odmalował tutaj historię najbardziej burzliwych miesięcy, lat Europy. Dodatkowym smaczkiem okażą się tutaj postaci poboczne, jedynie wspomniane, ale jakby uwiarygadniające całą tę opowieść. Pojawi się tutaj postać Oppenheimera, postać Einsteina. Wstrząsające okażą się również obrazy przytoczone z obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen. Będą rozdzierać serce. Cała ta powieść głęboko Was poruszy i uwrażliwi na drugiego człowieka. Tego jestem zdecydowanie pewna. To wspaniała powieść o potrzebie przyjaźni, o potrzebie miłości, o poszukiwania swojego miejsca w świecie i w świecie bliskich nam osób. To również powieść o tym, jak wątłe i subtelne są granice miłości i jak łatwo można je przekroczyć, nawet wbrew sobie. Oleg Serebrian z taką kobiecą niemal wrażliwością przedstawił wszystko to, o czym Wam przed chwilą opowiedziałam, i to chyba najbardziej w tej książce zaskakuje i najbardziej ujmuje. Jest to powieść, którą się pochłania, w którą się wchodzi całym sobą i te 600 stron po prostu czyta się migiem, czyta się na wdechu, czyta się na raz, a tragiczny koniec, jaki będzie miał miejsce w tej powieści, naprawdę rozłoży Was na łopatki. Mnie ta książka mocno poruszyła, cały czas gdzieś wewnątrz we mnie drga i gra i będzie to tytuł, który na długo pozostanie ze mną i w mojej pamięci. Oleg Serebrian, Pod prąd. Można by było o tej książce opowiadać długo, na wiele sposobów, ale pozwolę odkryć Wam tę opowieść osobiście. Uwierzcie, warto. Być może sam początek może być mało zajmujący, ale uwierzcie, z chwilą, kiedy w ręce Woldemara wpadną zeszyty Aleksa i zaczniemy odkrywać świat barona, wszystko odłożycie na bok i będziecie tylko i wyłącznie czytać, czytać i czytać. Pod prąd, Oleg Serebrian, serdecznie Wam polecam.
Naprawdę obawiałem się samotności. Broniłem się przed nią, ale nie dlatego, że pociągało mnie towarzystwo.
W życiu nie zawsze szukamy rzeczy, które nam się podobają i nie zawsze uciekamy jedynie od tych, które wyzwalają nasz strach. Uciekamy jeszcze od tego, co kochamy, a wielkie, czyhające na nas niebezpieczeństwa tam właśnie się kryją.
Jeśli zainteresowałam Was tym tytułem, dajcie koniecznie znak w komentarzu, będzie mi niesłychanie miło, jeśli będziemy mogli porozmawiać o tej książce. Jeśli ten sposób rozmawiania o literaturze i prezentowania jej przypadł Wam do gustu, będzie mi niesłychanie miło, jeśli dacie kciuka w górę, zasubskrybujecie mój kanał i kliknijcie proszę dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia! Aha, to się nie nagrało. Aha, to się znowu nie nagrało. Co z tym sprzętem dzisiaj? Zapiski te odzwierciedlają, przedstawiają całe niemal życie od dzieciństwa po chwilę. Będzie mi niesłychanie miło, jeśli dacie kciuka w górę. Kciuka! Będzie mi niesłychanie miło, jeśli dacie kciuka w górę. Jeśli dacie kciuka w górę, zasubskrybujecie! No co ja dzisiaj? Plącze mi się język. Dodatkowym smaczkiem w tej powieści na pewno będzie obecność.